Spróbujemy wszystkich sosów z żabki. No to jakie sosiwo wariacie? Sos andaluzyjski. Barbecue. Ostry firecracker. Paprykowy sriracha. Heinz czosnkowy. Tysiąca wysp. Jalapeno. Mm. Musztarda barbecue. Amerykański. Arabski łagodny. Majonez sałatkowy. Ktoś w ogóle to zamawia? Duński. Serowy. Musztarda. Ketchup. Algierski. Podsumowując, dla mnie najsmaczniejsi, najmniej doceniany to algierski, spoko, jest również nowy andaluzyjski jalapeno, a jeżeli szukacie czegoś na ostro, to koniecznie amerykański, sriracha, jak również firecracker. Próbowaliście już wszystkich sosów? Koniecznie dajcie znać w komentarzu i zasubskrybujcie kanał na YouTube mister Krycha.